Siema. Siema Menelu, no siema. Czy gotowy na dzisiejszy mecz? No kurwa, wczoraj tyle się odjebało. My zagraliśmy taką chujnię, później G2 strollowało. Wczoraj był śmieszny mecz do oglądania, znaczy dzień do oglądania Leca, wydaje mi się. Piknąłem Hecarima, bo nie wiem, bo tak se chciałem piknąć Hecarima. Nie wiem, co miałem piknąć. Ale generalnie no wczoraj typy mnie tak inwajdowały w lesie, że nie dało się nic zrobić. Pięciu kurwa typów u mnie w lesie grało. Wczoraj Szlatana biednego też docisnęli. G2 1-6. Dzisiaj znowu Jankos mnie będzie dociskał z drużyną. To alkomat? No. Dawaj dupę, mierzę ci kurwa tego, stężenie alkoholowe. Fajniej to sobie właśnie na pośladku tak tego, to kłaść.
Na jeden.
Tylko trzeba tak mocno, trzeba tak kurwa z czwórkę wrzucić, mi się wydaje. Czułem się wczoraj jak na pierwszej gierce na scrimach. Wstajesz skacowany po niedzieli i trener mówi, że grasz. Na tym właśnie polega odpowiedzialność, żeby wyjść, zagrać, a rezultat nie ma znaczenia. Co kurwa? Nie można tak. To się zbugowało. Riot mnie oszukał. Ja przeskoczyłem przez ścianę. Nie wiem, o co chodzi. Gucci. Co znaczy Scoochie? Oni zawsze tak mówią w tych pioseneczkach. Scoochie, to jakaś taka nazwa jakiejś artysty? Czy to Cipko? A on mówi Gucci? To nieźle kurwa mówi. No i się nauczy mówić. W ogóle dlaczego ci niektórzy artyści są tacy popularni w Stanach? Znaczy, nie wiem, są na przykład goście, którzy robią totalnie chujową i są jacyś giga, giga, giga popularni i chuj wie, kto ich w ogóle słucha. Ale na przykład też bawi mnie to, że jakiś artysta ma, nie wiem, tam 20 tysięcy obserwujących i on już kurwa jeździ jakimś Lambo i ma hajs na to.
Normalnie jadę do ciebie. Kurwa, mam dosyć.
No nie wiem, czy od starych ma. Pojebane, że oni dostają taki pitos nawet za jakąś, nie wiem, chujową oglądalność. Wypożyczył do zdjęcia? No właśnie nie, jak widziałem tych niektórych, to giga pojebane, że chłopy mają właśnie tyle kaski. Ile na flaku? A flak to jest jak stoi, czy nie? No dobra, to na flaku 5, jak stoi 9. Bogu. A jest na przykład wybór w Polsce, że na przykład rodzic, ja nie wiem, czy to tak można, jak się urodzi dziecko, a na przykład podczas urodzenia można na przykład być obrzezanym od razu?
Dosyć.
Możesz na przykład, nie wiem, powiedzieć w szpitalu, że chcesz, żeby twoje dziecko było tego, czy nie? No ale to Szymon się obrzezał, bo pewnie miał stulejkę czy coś. Ja widziałem obrzezanego chuja. Trymbiego fiuta też widziałem. No ale Trymbi to, no nie wiem, jego totalnie pojebało. On latał z fiutem na wierzchu w Egipcie. Tylko mówił, że no nie wiem, że musi dzisiaj poruchać, bo nie wytrzyma. Trymbi jest pojebany. Facebook jest najbardziej prawdziwym ze wszystkich sociali, jeśli chodzi o polskie społeczeństwo, bo tam pokazuje, jakie jest myślenie starszych osób w Polsce. Serio, tam pokazuje, kurwa, jakie jest myślenie ludzi. Po prostu. To nie mówię o nas, że wiesz, że o nas z internetu, tylko tam jest po prostu, tam jest kurwa zbiór osób, które są w internecie, a nie powinny być i są W Polsce dopuszczony do głosu, a wiesz jak jest, nie? Stawiam 2K dzisiaj na BDS. <laughs> Kurwa, nie chcesz mi donate'a wysłać? Wariacie. Czy mam zakola? No mam. Każdy ma praktycznie zakola. Znaczy okej, nie każdy ma zakola, ale większość społeczeństwa ma zakola. To pokazuje męskość człowieka. Tak, ale to wiecie, dlaczego zakola się tworzą. Bo kurewki nas stresują. I przez to, że nas stresują, to po prostu tworzą się zakola. Przecież tyle stresu jest w tym jebanym życiu na mężczyznach. Ludzie sobie myślą, bycie mężczyzną fajnie, masz fiuta, se wkładasz fiuta. Nie, bycie mężczyzną to odpowiedzialność i ciągła walka. Czym jest bycie mężczyzną? Bycie mężczyzną to utrzymanie rodziny. Bycie mężczyzną to walenie konia. <laughs> Okej. Kobiety mają gorzej, jeśli chodzi o fizyczność, według mnie. Bo są jebane. Nie chciałbym być kobietą, nie chciałbym, żeby jakiś facet wkładał we mnie chuja. Ale wydaje mi się, że tak ogólnie w życiu to większa odpowiedzialność jest tak na facetach. No wiadomo, że no nie wiem, zaraz coś powie, o ale jak kobieta idzie przez ciemną ulicę, to może ktoś ją napaść. No dobra, no i co kurwa. Więcej facetów pewnie jest napadane każdego dnia i tego. I są okaleczeni.
Hej, mam 18 lat i wczoraj poprosiłem mamę, żeby wzięła kredyt na 100 tysięcy złotych, bo chcę na was dzisiaj postawić i postawiłem, mam do wygrania 220 tysięcy złotych. Proszę wygraj, bo chcę spłacić mamie ten kredyt i polecieć na jakieś wakacje z chłopakiem.
From the jaws of victory yesterday, they claim their win today, and BDS are out of
A z tym kredytem, no to stary, no to powiedz mamie, żeby jakiegoś tatę znalazła, bo wydaje mi się, że głupotę zrobiłeś. Albo chatę już sprzedawajcie, żeby nie poszło na licytację komorniczą. Dzisiaj myślałem, czy nie wyjść ze znajomymi. Niski do mnie pisał. Kim? Twoją matką się spotykam w hotelu. Blisko, ale to się opłacało. Bo Useless Nidala dostała shutdowna. 4K złote mam, na co wydam to dziś? Na co kurwa wydam to dziś? Na botrka, uhuhu. Skaczę! Mam wyjebane. O kurwa. Czekaj, muszę tego reset. O to chuj, kurwa, reset, gówno. Dlaczego ten szczur tu przyszedł? Czy on może przestać ghostować? Czy to już nawet nie jest zabawne?
Dobra, wysnajpili śmiecie.
A właśnie, ale dostałem nagrodę. Za to, że się grzecznie zachowywałem w tym tygodniu, że sprzątałem naczynia, odkładałem do zmywarki, to dostałem chyba nagrodę w postaci, nie wiem, chyba 3 jedzenia za darmo.
W sensie 3 zamówienia na jedzonko za darmo. <laughs> Ale ze mnie Lizus. Bo ja wiedziałem, że jest takie coś jak bonus za dobre zachowanie. I ja specjalnie pytałem się, gdzie mam odłożyć ten kubek, żeby ziomek wiedział, że jest ten kubek. Rozumiesz? Żeby on po prostu w głowie wiedział, że ja to robię za każdym razem. No i dwa razy tak zrobiłem i nara. Cztery razy to upierdolone wszystko zostawiłem, ale u Nucleara na stoliku. W sensie przy jego miejscu, przy jego kompie. To było na niego. A on powiedział, że nie pamięta wtedy. <laughs> Kolejnego dnia przyszedł i powiedział: I don't remember. <laughs> Ale tak tylko trochę przestawiłem to. No, bo zawsze wiesz, te szklanki i tak dalej są, nie? Chodź tu, Malfiut. O kurwa. Dobra, dajwuję do końca, już mam wyjebane. Malphite zmisował R-kę, mam wyjebane w takich sytuacjach już. Czy miałem tak, że pierwszy raz podczas seksu bałem się chuja pokazać? Zawsze człowiek się boi pokazać chuja. Nie chcę, żeby dziewczyna się przeraziła. Ja nie jestem zadowolony ze swojego ciała, no to wiadomo, że tam no... Chociaż nie no, mam wyjebane w sumie teraz już. Kiedyś byłem giga insecure, teraz w sumie to już mam wyjebane. A tak z fiutem to nie wiem, tak na poważnie to nie wiem, jak komuś pokazujesz penisa, no to chyba już nie ma żadnego wstydu, bo już cała sytuacja jest tak kurwa cringe, że się rozbieracie przed sobą i robicie jakieś pojebane rzeczy, że nie wiem, czego się już możesz wstydzić. Jak już wszystko jest kurwa cringe. Jezu, jak tobie nie staje penis, to znaczy, że to nie jest z tobą jakiś problem, tylko z partnerką i nie potrafi stanąć na wysokości zadania. <laughs> Nie bójcie się poznawać siebie? Nie no, ale to przecież wiadomo, że poddymiam, no. Jakby po pierwsze, jak nie stoi ci kutas, w sensie, no jak się rozbierzecie i nie stoi ci penis, to jest normalne, no. Co ty myślisz, że penis ci stanie, znaczy może stanąć podczas rozbierania i tak dalej, ale jeżeli nie stanie, no to spoko, to też jest okej. No przecież nie musi ci stać penis od razu. Jak nie wiem, na przykład podczas pierwszego razu się zestresujecie i przez to wam nie chce penis stanąć. Na przykład miałem taką sytuację, że nie chciał penis stanąć, bo byłem za bardzo na przykład napalony. To jest to okej. Po prostu powiedz partnerce, że się tak podnieciłeś na jej widok, że aż penis ci nie staje. Dobra, to ja idę. No, widzimy się na meczu, bojówka. I pamiętajcie, jak wygramy, to piszcie o mnie dobrze, i jak przegramy, to też piszcie o mnie dobrze. Nie?